Witajcie! Dzisiaj chciałam Wam przedstawić wyniki mojego małego śledztwa naukowego dotyczącego tak zwanych wypełniaczy w kremie czy wypełniaczy bez wstrzykiwania. Tak jak wszystkie niestety wiemy, z wiekiem ilość komórek tłuszczowych, zwanych adipocytami w skórze się zmniejsza, co skutkuje tym, że mamy mniej tego młodzieńczego tłuszczyku w buzi, na przykład pojawia się dolina łez, czy spadają policzki, to jest kwestia częściowo mięśniowa, ale częściowo też po prostu zanikania podściółki tłuszczowej, więc chętnie coś by się z tym zrobiło. Wiele z nas natomiast nie chce sobie niczego wstrzykiwać i o tyle ma rację, że to rzadko kiedy wygląda naturalnie, często się wchłania niezbyt równo, także no i chcemy wyglądać tak jak my, także chcemy znaleźć jakieś inne rozwiązania. No i tutaj zainteresowała mnie tak zwana wolufilina, czyli taki wypełniacz w kremie i postanowiłam poszukać w różnych źródłach naukowych badań na ten temat. Bo nie jest to zupełna nowość, o tyle, że w kremach powiększających biust jak najbardziej jest stosowane od dekad i panie, które używają, mówią, że jak najbardziej działa. Działa na zasadzie proliferacji, czyli namnażania adipocytów, czyli tego naszego chcianego bardzo tłuszczyku. Natomiast ja się troszeczkę bałam, czy to nie jest przypadkiem fitohormon, bo takie substancje są stosowane w kosmetyce, ale one działają, imitują działanie hormonów i przesterowują nam nasz układ endokrynologiczny i oprócz tego, że dają krótkotrwałe, dobre efekty, to długofalowe efekty są zdecydowanie niekorzystne. Więc poczytałam sobie o wolufilinie i okazało się, że jest to fitosterol i silny antyoksydant, czyli powinien mieć działanie pozytywne dla organizmu. Mówi się, że nawet pomaga w psoriazis czy w mocno przesuszonej skórze. Także tutaj wydaje się, że światło jest zielone. Natomiast ja bym była bardzo zawsze ostrożna z nowościami, testuję na sobie. Przyznam, że zaczęłam testować w czasie wakacji, kiedy i tak miałam czas na dużo moich masaży, które i tak mi buzię wygładzają i byłam bardzo wypoczęta, więc i tak miałam poczucie, że wyglądam lepiej. Natomiast badania wykazują, że można sobie z tym poeksperymentować, chociaż musicie też pamiętać, że badania są zlecane przez producentów, co znaczy, że wierutnych kłamstw zawierać nie mogą, natomiast mogą naginać fakty.
Także ja tego nie sprzedaję, nie promuję, ale myślę, że jest to ciekawy aspekt naszej dbałości, o którym chciałam Wam powiedzieć. I przypominam Wam, jak zwykle, że jak macie ciekawy, dobry kosmetyk i chcecie w pełni wykorzystać jego właściwości, to naprawdę warto go wmasować. I po to też są zajęcia Yogattractive, żebyście się nauczyły, jak to robić. Także serdecznie zapraszam i udanych eksperymentów. Do zobaczenia.